Wyznacz wszystkie wartości parametru a, dla których równanie x kwadrat minus 2ax plus a do potęgi trzeciej minus 2a równa się 0 ma dwa różne rozwiązania dodatnie, czyli klasyczne zadanie z parametrem w funkcji kwadratowej. Żeby nasze równanie kwadratowe miało dwa różne rozwiązania dodatnie, to musimy wypisać sobie takie założenia. Po pierwsze, że delta musi być większa od zera, ponieważ ma mieć dwa rozwiązania. I skoro te dwa rozwiązania oba muszą być dodatnie, to x1 plus x2 musi być większe od zera, czyli suma tych rozwiązań, a także jeżeli pomnożymy te rozwiązania, czyli drugi wzór Vieta, x1 razy x2 to również musi być liczbą dodatnią. Jeżeli te trzy założenia razem będą spełnione, to będziemy pewni, że nasze równanie ma dwa różne rozwiązania dodatnie. Więc zacznijmy liczyć od delty. Mamy delta równa się b kwadrat, czyli 4a kwadrat minus 4ac, czyli minus 4a do potęgi trzeciej minus 2a. Co się równa? 4a kwadrat minus 4a do potęgi trzeciej dodać 8a. I nasza delta musi być większa od zera, czyli zapiszmy, że minus 4a do potęgi trzeciej plus 4a kwadrat dodać 8a to musi być większe od zera. 4a wyciągnijmy sobie przed nawias, czyli mamy minus a kwadrat, dodać a, dodać 2 i to ma być większe od zera. Mamy już jedno miejsce zerowe. Jeżeli 4a przyrównamy do zera, to wyjdzie nam, że a równa się 0. Teraz liczymy deltę z tego nawiasu. Mamy 1 plus 8 równa się 9, czyli nasze a1 równa się minus 1 minus 3 przez minus 2, czyli mamy 2 na plusie. I mamy a2 minus 1 plus 3 przez minus 2, czyli mamy minus 1. To jest nierówność, czyli szkicujemy sobie oś A i zaznaczamy te miejsca zerowe na naszej osi, minus 1, 0 i 2. Jest to nierówność wielomianowa, czyli szkicujemy sobie wykres funkcji wielomianowej od dołu i przechodzimy przez każde miejsce zerowe. Teraz szukamy wartości większych od zera, czyli tych, które znajdują się tutaj i tutaj. Czyli z naszego pierwszego warunku wychodzi nam, że a należy do przedziału od minus nieskończoności do minus jedynki, suma od zera do dwójki. Zajmijmy się teraz naszym drugim warunkiem, że x1 plus x2 jest większe od zera, czyli minus b przez a ma być większe od zera.
Tak więc podstawiamy, w miejsce minus b mamy 2a przez a, czyli przez 1 jest większe od 0, czyli a jest większe od 0. I nasz trzeci warunek, c przez a ma być większe od 0, nasze c jest równe a do potęgi trzeciej minus 2a przez 1, czyli to musi być większe od 0 i wyciągamy a przed nawias. Mamy a kwadrat minus 2 większe od 0 i w nawiasie możemy zobaczyć wzór skróconego mnożenia. Czyli mamy a w nawiasie a minus pierwiastek z 2 razy a plus pierwiastek z 2, to musi być większe od 0, czyli mamy takie miejsca zerowe. A równe 0, z tego nawiasu wychodzi, że a równa się pierwiastek z 2 i z kolejnego a równa się minus pierwiastek z 2. I ponownie musimy naszkicować sobie naszą funkcję wielomianową na osi a. Mamy minus pierwiastek z 2, 0 oraz pierwiastek z 2. Naszą funkcję wielomianową szkicujemy tym razem od góry, przechodzimy przez każde miejsce zerowe i wyszukujemy wartości większych od zera, czyli tych, które są tutaj i tutaj. Czyli mamy kolejny warunek, że a należy do przedziału od minus pierwiastka z 2 do 0, suma od pierwiastka z 2 do nieskończoności. I jeszcze musimy to połączyć z tym warunkiem drugim, że a jest liczbą dodatnią, czyli a należy od 0 do nieskończoności. Teraz szukamy części wspólnej z tych trzech wszystkich warunków. I jak widzimy, częścią wspólną będzie przedział i to będzie też naszą odpowiedzią. A należy do przedziału od pierwiastka z 2 do dwójki.